Mamy zupełnie nowy pakiet akumulatorów, a także coś, z czego jesteśmy naprawdę dumni – nowe wirniki silnika z karbonową osłoną. To pierwszy raz, kiedy Elon Musk wywrócił do góry nogami całą branżę pojazdów elektrycznych. To, co wydawało się kolejną błyskotliwą zapowiedzią technologiczną, szybko przerodziło się w prawdziwe ostrzeżenie dla wszystkich producentów samochodów na Ziemi. Nie chodzi tylko o lepszą baterię czy smuklejszy design. Nowy silnik Tesli mógł sprawić, że wszystkie inne samochody elektryczne stały się przestarzałe, szybsze, lżejsze, inteligentniejsze i przerażająco wydajne. Czy to ten moment, w którym Tesla stanie się niepowstrzymana? Czy inne marki przetrwają to, co nadchodzi? A może to początek końca branży pojazdów elektrycznych? Zostań z nami, aby poznać nowy silnik, jego niesamowitą innowację i efekt domina, jaki już wywołuje w świecie motoryzacji. Od marzeń startupu do globalnego zagrożenia. W świecie szybko przechodzącym na czystą energię, pojazdy elektryczne, czyli E V, przeszły drogę od niszowych nowinek do gigantów kształtujących rynek. A na czele tej fali stoi nikt inny jak Tesla. Choć dziś trudno wyobrazić sobie rynek pojazdów elektrycznych bez tej marki. Historia Tesli rozpoczęła się w dwa tysiące trzecim roku bez rozgłosu. Wtedy idea masowej produkcji samochodów elektrycznych wciąż wydawała się mało prawdopodobna. Założyciele Martin Eberhard i Marc Tarpenning wierzyli, że pojazdy elektryczne mogą konkurować z samochodami benzynowymi. Branża motoryzacyjna odrzuciła jednak ten pomysł jako nierealny. Ich wczesne ambicje były śmiałe, ale dopiero w dwa tysiące czwartym roku, kiedy Elon Musk dołączył jako inwestor, trajektoria Tesli uległa zmianie. Musk nie był już tylko kolejnym finansistą. Miał wizję, która miała zmienić nie tylko firmę, ale i cały przemysł motoryzacyjny. W momencie inwestycji Musk stał się największym udziałowcem Tesli i objął stanowisko prezesa zarządu. Dało mu to silną pozycję, pozwalającą mu wpływać na kierunek rozwoju firmy. Dzięki kapitałowi i ambicjom Muska, Tesla wprowadziła na rynek Roadstera w dwa tysiące ósmym roku, swój pierwszy w pełni elektryczny samochód sportowy. Choć został zbudowany na podwoziu Lotusa i skierowany do niszowego rynku, Roadster udowodnił coś, czego nie miał wcześniej żaden samochód elektryczny. Samochody elektryczne mogą być szybkie, eleganckie i pożądane. To zwycięstwo zapoczątkowało wejście Tesli na globalną scenę motoryzacyjną. Jednak pod koniec tego roku pierwotni założyciele odeszli, a Musk przejął pełną kontrolę nad Teslą, przekształcając ją z obiecującego startupu w symbol rewolucji. Od tamtej pory, innowacyjny i śmiały, Musk kierował firmą w Tesli, dążąc nie tylko do rozwoju samochodów elektrycznych, ale także do zmiany całego paradygmatu produkcji.
Prawdziwy przełom dla firmy nastąpił wraz z debiutem modelu S w dwa tysiące dwunastym roku. Luksusowej limuzyny z najnowocześniejszą technologią, aktualizacjami bezprzewodowymi i wzorcami osiągów dla całej branży. Model S był nie tylko samochodem, ale ikoną. Po nim pojawił się tańszy Model trzy, luksusowy S U V, Model X i futurystyczny Cybertruck, które ugruntowały pozycję Tesli jako innowatora. Jednak za kulisami firma konsekwentnie rozwijała swoją inżynierię i stawiała na oprogramowanie, co dało jej przewagę nad konkurencją. Począwszy od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Tesla stała się światowym liderem w sprzedaży pojazdów elektrycznych, z milionami sprzedanych egzemplarzy w ponad pięćdziesięciu krajach. Inni, tradycyjni producenci samochodów wciąż wprowadzali na rynek swoje pojazdy elektryczne pierwszej generacji, więc Tesla była już o lata do przodu pod względem wydajności baterii, oprogramowania do autonomicznej jazdy i dużego potencjału produkcyjnego. Wielu uważało, że firma osiągnęła szczyt i spoczęła na laurach, będąc liderem. Ale to nieprawda. Zamiast się wycofać, Tesla ogłosiła coś, co może być jej najodważniejszym krokiem, radykalnie nową konstrukcję silnika, która mogłaby trwale zmienić paradygmat mocy w świecie pojazdów elektrycznych. Musk zaprezentował silnik elektryczny Tesli nowej generacji, pokryty karbonem. Podczas medialnego wydarzenia ogłosił, że jest to najwydajniejszy, najmocniejszy, najbardziej kompaktowy i najpiękniejszy silnik elektryczny, jaki Tesla kiedykolwiek zbudowała. To nowe spojrzenie na elektryczny układ napędowy. To było więc coś więcej niż tylko ulepszenie. Samochód jest wyposażony we wszystko, czego potrzeba przyszłym modelom, takim jak Roadster dwa. I bez wątpienia ten silnik ma konstrukcję, która dowodzi, że Tesla nie tylko wyprzedza trendy, ale chce je definiować. Osiągnął prędkość powyżej dwudziestu zero O B R min i przyspieszenie od zera do stu kilometrów w mniej niż dwie sekundy. To było więcej niż imponujące. Mówiąc o branży, właśnie wtedy, gdy konkurencja prawie dogoniła starsze Tesle, wszyscy znowu zaczęli się wycofywać. Dlaczego więc to takie ważne? Bo Tesla nie jest już tylko producentem samochodów, ale agentem technologii. Ten chwiejny startup miał nierealne marzenie. Teraz jest jednym z najbardziej wpływowych graczy w rewolucji czystej energii. Z wyśmiewanego i lekceważonego w początkach swojej działalności stał się globalnym zagrożeniem dla tradycyjnych producentów.
Tesla udowodniła, że czasami przełomowe myślenie, odważne przywództwo i nieustanna innowacyjność mogą wszystko odmienić. A teraz, gdy najnowsze technologie motoryzacyjne krążą po sieci, zresetujmy wyścig pojazdów elektrycznych. Jeszcze raz. Tym razem Tesla nie tylko wyprzedza konkurencję, ale i przepisuje cały scenariusz. Tesla wykonała swój najodważniejszy jak dotąd ruch i jest nie tylko szybka, ale i rewolucyjna. Wnętrze silnika pokrytego włóknem węglowym. Najnowszy cud techniki Tesli to nie tylko nowy układ napędowy. To majstersztyk innowacji w dziedzinie pojazdów elektrycznych. Sercem tego przełomu jest jak dotąd najnowocześniejszy silnik elektryczny firmy Carbon Wrapped Plate Motor, zaprojektowany z myślą o szybkości, wydajności i wytrzymałości. Ten silnik wyróżnia się jako najmocniejszy i najbardziej kompaktowy silnik, jaki kiedykolwiek wyprodukowała Tesla. Tył, co go wyróżnia? To nie tylko liczby, ale przede wszystkim radykalna konstrukcja jego głównego podzespołu. Wirnik pokryty wysoko wytrzymałym włóknem węglowym. To nie chwyt marketingowy ani efektowny chwyt, lecz wysoce funkcjonalne, precyzyjnie zaprojektowane ulepszenie, które podnosi jakość dostarczania energii elektrycznej. Tradycyjnie silniki pojazdów elektrycznych opierają się na wirnikach wykonanych z materiałów takich jak miedź i stal. Te silniki działały wystarczająco dobrze przez lata, ale przy ekstremalnych prędkościach napotykają poważne problemy, takie jak rozszerzalność cieplna i naprężenia mechaniczne. Rozwiązanie Tesli wzmocniło wirnik osłoną z włókna węglowego, tworząc konstrukcję, która jest nie tylko mocniejsza, ale także bardziej stabilna w intensywnych warunkach pracy. Osłona węglowa pozwala wirnikowi obracać się z prędkością ponad dwadzieścia zero obr. Min, co jest wartością znacznie wyższą niż standardowa dla większości silników elektrycznych. Ten wzrost obrotów przekłada się bezpośrednio na lepsze przyspieszenie. Samochody, takie jak model S Plaid, osiągają przyspieszenie od zera do stu kilometrów w mniej niż dwie sekundy, co wcześniej było zarezerwowane dla hipersamochodów. Prędkość to nie jedyny czynnik brany pod uwagę w tej technologii. Drugim aspektem jest bardzo niska masa włókna węglowego, co przyczynia się do zmniejszenia całkowitej masy silnika. Zaletą tej masy jest lepsza efektywność energetyczna i lepszy rozkład masy, co przekłada się na lepszy zasięg i lepszą reakcję pojazdu, ponieważ do obracania lżejszego wirnika potrzeba mniej energii. Wirnik może w konsekwencji umożliwić znacznie szybsze przyspieszenie bez konieczności nadmiernego poboru mocy z akumulatora. To rozwiązanie jest korzystne dla obu stron, zwiększona wydajność i efektywność.
Zasadniczo oznacza to, że wszystko działa nie tylko z większą prędkością niż dotychczas, ale także zużywa mniej energii, zachowując integralność strukturalną nawet przy ekstremalnych obciążeniach. Kolejną ważną zaletą tej konstrukcji jest odporność na obciążenia termiczne. W konwencjonalnych silnikach rozszerzalność cieplna może z czasem powodować odkształcenia lub degradację części. Karbonowe owinięcie Tesli ściska wirnik podczas chłodzenia, co tworzy wstępne napięcie, które utrzymuje wirnik w stabilnej pozycji, przeciwdziałając siłom odśrodkowym, nawet przy bardzo wysokich prędkościach i temperaturach. Dzięki temu silnik jest bardzo wytrzymały, szczególnie w trudnych warunkach jazdy z dużą prędkością. Tego rodzaju innowacja daje Tesli możliwość dalszego zwiększenia osiągów bez uszczerbku dla trwałości, co jest kluczowe dla klientów pojazdów elektrycznych, którzy oprócz emocji poszukują również niezawodności. To coś więcej niż tylko siła. Prawdziwa magia kryje się w precyzyjnej konstrukcji tego silnika. Otulenie wirnika włóknem węglowym wydaje się proste, ale wymaga mikrometrowych tolerancji. Nawet niewielkie odchylenia osi mogłyby zrujnować równowagę silnika lub spowodować katastrofalną awarię. Ponieważ węgiel i metal mają różne właściwości rozszerzalności cieplnej. Firma Tesla opracowała systemy robotyczne oparte na sztucznej inteligencji, aby zapewnić precyzję aplikacji owijania. Wewnętrzne, specjalnie zaprojektowane maszyny utrzymują każdy wirnik w najwęższych tolerancjach w branży, minimalizując potencjalne awarie i maksymalizując wydajność. Połączenie wszystkich tych innowacji sprawia, że silnik Plaid Tesli to coś więcej niż tylko technologiczne udoskonalenie. To przełomowa zmiana w tym, co obecnie uważa się za możliwe w projektowaniu pojazdów elektrycznych. Ten najwydajniejszy silnik benzynowy jest bezsilny wobec ogromnej mocy, jaką oferuje ten nowy silnik, a jego konstrukcja doskonale współgra z czystymi, cichymi i wydajnymi zaletami napędów elektrycznych. Model S Plaid to dopiero początek. Przewidujemy ewolucję tego projektu w innych pojazdach Tesli i potencjalnych obszarach zastosowań, ale prawdopodobnie wyznaczy on standard, do którego będą musieli dążyć wszyscy inni producenci samochodów. Jednak w tym wyścigu Tesla nie goni, a jedynie wyznacza tempo. Inne marki nawet tego nie przewidziały, a teraz walczą o utrzymanie się w wyścigu. Dlaczego rywale mogą tego nie przetrwać? Podczas gdy Tesla wciąż przesuwa granice technologii pojazdów elektrycznych, jej konkurenci stają w obliczu niewygodnej prawdy. Być może już zostali daleko w tyle.
Marki takie jak Lucid, Rivian i Ford z pewnością poczyniły postęp w dziedzinie pojazdów elektrycznych, produkując imponujące pojazdy o wysokiej wydajności i innowacyjnych funkcjach. Ale prezentacja silnika Tesli Plaid, pokrytego karbonem, zmieniła zasady gry. Silnik ten to nie tylko niewielkie ulepszenie w stosunku do istniejącej technologii, to ogromny krok naprzód. Prawda jest taka, że większość producentów samochodów nadal opiera się na starszych architekturach silników, zwłaszcza na silnikach synchronicznych z magnesami trwałymi, P M S M, które zaczynają wykazywać ograniczenia w skrajnych momentach obrotowych. Silniki P M S M niewątpliwie stały się wiodącym standardem w branży ze względu na wysoką sprawność i moment obrotowy przy niskich i średnich prędkościach, szczególnie w pojazdach elektrycznych. Jednak takie silniki często charakteryzują się obniżoną sprawnością i niezawodnością przy wysokich obrotach i długotrwałym obciążeniu termicznym. Właśnie tutaj karbonowa obudowa wirnika Tesli robi różnicę. Wytrzymuje wyższe temperatury i prędkości bez utraty integralności strukturalnej, co czyni go dla Tesli zupełnie inną ligą. W przypadku pojazdów takich jak Model S Plaid, pozwala mu to na lepsze przyspieszenie, lepszą stabilność termiczną i dłuższe podróże na jednym ładowaniu. Wymienione powyżej obszary to kluczowe obszary, w których inni producenci pozostają w tyle. Silnik Plaid nie tylko pokonuje konkurencję, ale także eliminuje tradycyjne słabości. Stawia również Teslę w silnej pozycji technologicznej, której inni nie są w stanie łatwo odtworzyć. Droga do imitacji wiedzie przez patenty open source od samej Tesli. Ale to nie oznacza, że imitacja jest tania. Wewnętrzne owijanie karbonem wymaga niezwykle precyzyjnej precyzji oraz specjalnie zaprojektowanej robotyki, którą dysponuje niewielu producentów samochodów, co uniemożliwia im powielenie takiego procesu. Nakładana folia z kolei musi być odpowiednio dobrana pod względem naprężenia i wyrównania, aby nie spowodowała awarii silnika w przypadku narażenia na wysokie naprężenia przy dużej prędkości. Konkurenci otrzymują jedynie przepis, ale nie narzędzia do gotowania. Bez tych maszyn i sterującego nimi oprogramowania nigdy nie wyprodukują własnego domowego potpourri. I nie chodzi tylko o sam silnik. Tesla poświęciła ponad dekadę na stworzenie w pełni zintegrowanego ekosystemu. Gigafactory, łańcuchy dostaw baterii, oprogramowanie wewnętrzne i integracja pionowa, która znacznie obniża koszty i zwiększa wydajność. Tradycyjni producenci wciąż próbują uporać się ze starymi systemami i zwiększyć produkcję baterii, często współpracując z dostawcami zewnętrznymi. Ta nieefektywność powoduje pogłębianie się różnicy między wydajnością a ceną.
Nawet jeśli kolejny konkurent dokona inżynierii wstecznej karbonowego wirnika Tesli, problemy z masową produkcją i osiągami pozostaną. To znacznie utrudnia życie zarówno tradycyjnym graczom, jak i nowym, początkującym producentom pojazdów elektrycznych. Już teraz muszą mierzyć się z szybszymi, inteligentniejszymi i lepszymi rozwiązaniami. Choć Lucid i Rivian udowodniły swoją innowacyjność, obie firmy wciąż nie stworzyły infrastruktury porównywalnej do Tesli pod względem skali produkcji i zaawansowania silników. Ford i G M zainwestowały spore środki w pojazdy elektryczne, ale borykają się z własnymi problemami związanymi z zasięgiem, wolniejszym rozwojem oprogramowania i pozyskiwaniem baterii. Wprowadzenie Tesla Motor Plaid posunęło grę o krok dalej pod każdym względem, pozostawiając innym graczom jedynie wybór: adaptacja albo śmierć. Alto, co kryje się pod maską, to tylko część historii, ponieważ sposób, w jaki ten silnik powstaje, jest równie szokujący. W świecie, w którym giganci technologiczni zaciekle strzegą swoich innowacji, Tesla zrobiła coś nie do pomyślenia. Udostępniła swoje patenty, w tym te dotyczące przełomowego silnika Plaid. Dla większości firm rewolucyjne rozwiązania inżynieryjne, takie jak wirnik pokryty karbonem, byłyby zamknięte w skarbcach, chronione przez surowe zespoły prawne i patenty mające na celu zmiażdżenie konkurencji. Ale podejście Elona Muska jest inne. Jego decyzja o udostępnieniu patentów Tesli jako open source nie była jedynie symbolicznym gestem, ale przemyślanym wyzwaniem. Sposób na powiedzenie oto przyszłość. Powodzenia w nadrabianiu zaległości. Haczyk? Dostęp do projektu nie oznacza, że można powtórzyć rezultaty. Geniusz stojący za silnikiem Tesli tkwi nie tylko w pomyśle, ale i w wykonaniu. Owinięcie wirnika wysokoobrotowego włóknem węglowym nie polega jedynie na przyklejeniu lub owinięciu rdzenia włóknami. Włókno węglowe i metale, takie jak miedź i stal, rozszerzają się pod wpływem ciepła w bardzo różnym tempie, co może prowadzić do niebezpiecznych awarii, jeśli nie będą traktowane z zachowaniem szczególnej ostrożności. Tesla rozwiązała ten problem, opracowując własne, opatentowane, sterowane sztuczną inteligencją robotyczne systemy owijania. Maszyny te nakładają owijkę z mikrometrową dokładnością, zapewniając idealne wyważenie i stabilność wirnika nawet w warunkach intensywnego ciepła i siły odśrodkowej. To właśnie połączenie sprzętu, oprogramowania i materiałoznawstwa wyróżnia firmę Tesla. Techniki produkcyjne w Tesli obejmują skrupulatną kontrolę naprężenia podczas owijania oraz weryfikację integralności strukturalnej po procesie.
Chłodząca tuleja węglowa zapewnia wstępne naprężenie wirnika, które działa w połączeniu z rdzeniem, przeciwdziałając gwałtownym siłom obwodowym generowanym przy ponad dwadzieścia zero ober. Min. Skalowanie tego procesu bez maszyn zaprojektowanych przez Teslę, kalibracji oprogramowania i szeroko zakrojonych testów materiałowych jest praktycznie niemożliwe. W istocie, nawet gdyby przemysł dysponował instrukcjami, narzędzia nie zostałyby dostarczone. Ani piekarnik, ani składniki. Tak więc patenty są darmowe, ale zastrzeżone know-how pozwalające na zbudowanie silnika kratowego według specyfikacji Tesli jest nadal zablokowane. Genialność tej strategii tkwi w jej dwoistości. Po pierwsze, pozycjonuje producenta samochodów jako lidera opinii, promując otwartą innowacyjność i przyspieszając upowszechnienie się pojazdów elektrycznych. Po drugie, strategia ta ujawnia przepaść między wiedzą a praktyką. Firmy, które chcą konkurować, będą teraz musiały zainwestować znaczne środki w budowę zaawansowanych systemów robotyki i owijania. Nawet wtedy nadal będą musieli stawić czoła ogromnym przeszkodom, próbując osiągnąć rezultaty porównywalne z poziomem precyzji i, i integracji Tesli. To daje Tesli ogromną przewagę zarówno w rozwoju, jak i wdrażaniu tych technologii. Nie tylko jako innowatorom, ale także strażnikom przyszłych generacji osiągów pojazdów elektrycznych. Co więcej, dzięki pionowo zintegrowanemu łańcuchowi produkcji Tesli, jej technologia napędowa jest w pełni zintegrowana z ekosystemem. Systemy zarządzania akumulatorami, oprogramowanie wewnętrzne i sztuczna inteligencja są zoptymalizowane pod kątem współpracy. Nie ma tu zewnętrznych dostawców ani opóźnień ze strony usług zewnętrznych. Takie dopasowanie jest rzadkością w sektorze motoryzacyjnym i niezwykle trudne do powtórzenia. Nawet gdyby innemu producentowi samochodów udało się opracować silnik podobny do Tesli, nadal musiałby przeprojektować całą jego architekturę, aby osiągnąć porównywalny poziom wydajności, responsywności i osiągów. A teraz, gdy opanowali tę technologię, Tesla patrzy dalej niż tylko na samochody. W stronę czegoś znacznie, znacznie większego. Branża w tarapatach. Najnowsze osiągnięcie inżynieryjne Tesli, silnik kratowy pokryty włóknem węglowym, to nie tylko sukces w dziedzinie osiągów w motoryzacji, ale także brama do szerszej rewolucji technologicznej. Podczas gdy większość producentów samochodów wciąż adaptuje się do podstaw pojazdów elektrycznych, Elon Musk jasno dał do zrozumienia, że ambicje Tesli wykraczają daleko poza samochody elektryczne. Podczas prezentacji nowego silnika Musk zasugerował, że ta kompaktowa, wysokowydajna maszyna o wysokich obrotach może znaleźć zastosowanie w lotnictwie, energetyce odnawialnej i przemysłowych systemach energetycznych.
Dzięki stosunkowi mocy do masy, odporności termicznej i skalowalności. Ten silnik może stanowić przełom niezbędny do elektryfikacji sektorów, które kiedyś uważano za zbyt wymagające dla silników elektrycznych. Weźmy na przykład lotnictwo. Loty elektryczne od dawna były ograniczone masą i gęstością energetyczną układów napędowych. Ale wirnik Tesli pokryty włóknem węglowym zmienia to równanie. Jego lekka konstrukcja i możliwość pracy przy wysokich obrotach sprawiają, że jest idealnym kandydatem do elektrycznych silników pionowego startu i lądowania. eVTOL, samolotów, dronów, a być może nawet regionalnych samolotów pasażerskich. Musk nie podał szczegółów, ale sugestia była jasna. Jeśli Tesla zdoła produkować ten silnik masowo, może on stać się fundamentem lotnictwa elektrycznego nowej generacji, zapewniając cichą i wydajną moc, bez problemów z masą i przegrzewaniem, które nękały wcześniejsze prototypy. Oprócz transportu lotniczego, wydajność i trwałość silnika mogłyby zakłócić transport i magazynowanie energii na dużą skalę. Musk zasugerował, że dzięki możliwościom produkcyjnym Tesli, wspieranym przez jej globalną sieć gigafabryk, silniki mogłyby być produkowane nie tylko do pojazdów, ale także do systemów przemysłowych, przetwornic mocy w skali sieci elektroenergetycznej, a być może nawet turbin wiatrowych. Rozmiar i wysoka wytrzymałość silnika pozwalają na nieprzerwaną pracę w trudnych warunkach, co jest istotne w zastosowaniach infrastrukturalnych. Tesla nie jest już tylko producentem samochodów, ale pozycjonuje się jako sprzętowy filar gospodarki opartej na czystej energii. Być może podobnie jest z innymi producentami. W szczególności Ford i G M muszą zmagać się z problemami w łańcuchu dostaw i rentownością produkcji pojazdów elektrycznych. Chociaż Lucid i Rivian to konkurenci na froncie technicznym. Żadna z nich nie dorównuje Tesli pod względem skali, integracji pionowej ani zróżnicowanej strategii rozwoju produktów. Przewagą Tesli nie jest już tylko wydajność, ale także zasięg. Tesla najwyraźniej ma udziały w każdym aspekcie świata po zerwaniu z paliwami kopalnymi. Panele słoneczne, akumulatory, autonomiczna sztuczna inteligencja i oprogramowanie energetyczne. Taka ekspansja rynkowa dzięki wydajnemu silnikowi może przyćmić każdego poważnego konkurenta. Wraz z rozwojem Tesli, Roadster dwa może stać się najlepszym samochodem testowym, który nie tylko wykorzystuje silnik Plaid, ale także go udoskonala. Oczekuje się, że przesunie granice możliwości samochodów elektrycznych pod względem prędkości, mocy i kontroli, tworząc efekt halo dla całej marki Tesla. Co ważniejsze, powinien on pokazać, jak daleko może zajść ta nowa technologia napędowa na bezkompromisowej platformie pojazdu. Nie chodzi tu tylko o zbudowanie szybkiego samochodu.
Chodzi o wyznaczenie nowego standardu w dziedzinie napędów elektrycznych, który konkurencja będzie musiała przyjąć. Inaczej zostanie w tyle. Jeśli ta historia cię poruszyła, kliknij lubię to. Za subskrybuj nasz nasza kanał, aby uzyskać więcej szczegółowych informacji i obejrzyj kolejny film. Mamy jeszcze wiele do odkrycia. Do zobaczenia tam.